Zupa, która uratowała życie tysiącom dzieci. Matki małych dzieci do dzisiaj ją stosują. Ernst Moro, austriacki pediatra, podał jej recepturę już na początku XX wieku. Odkrył, że ta zupa zmniejsza śmiertelność u dzieci. Składa się tylko z trzech składników: marchewki, wody i soli. Należy obrać pół kilograma marchewki. To cenne warzywo zawiera m.in. witaminy A, E, C oraz K. Ma też wiele cennych minerałów jak potas, sód, wapń, żelazo, magnez i cynk. Obrane marchewki pokrój, wrzuć do garnka. Zalej 1 litrem wody, gotuj marchewkę przez 90 minut. To właśnie Ernst Moro odkrył, że tak gotowana marchewka ratuje życie noworodkom. Po ugotowaniu odlej wodę, która pozostała. Następnie z marchewki zrób puree. Nasze babcie używały ubijak do ziemniaków, ale szybciej i dokładniej rozdrobnij ugotowaną marchew w blender. Odlaną wodę uzupełnij do 1 litra wrzątkiem i wlej do marchewki. Dodaj 3 gramy soli. Tak przygotowana zupa ratuje dzieci przed bakteriami. Zawarte w marchewce oligosacharydy zapobiegają przywieraniu bakterii do ścian jelita. To zapobiega biegunkom. Od czasu odkrycia tej zupy śmiertelność dzieci spowodowana właśnie biegunką znacznie zmalała.